Tu śpi pani Małgosia na podłodze. Wchodzimy do wąskiego przedpokoju i zaczynamy. To jest problem. To jest kuchnia. Kuchnia, w której nie ma kuchenki, ani gazowej, ani elektrycznej, żadnej kuchenki.
Ona już tylko troszeczkę wyjeżdża i stół i, i tak
Zrobilibyśmy tak, że tutaj w tym zakamarku będą blaty.
Wszystkie meble sama.
Będzie blat, na nim będzie stała kuchenka elektryczna.
Ale na przykład e, półki ze skrzynek zrobiłam sama.
U góry też damy szafki.
Powiedzmy, mój tata
W ogóle to mieszkanie jest wysokie, więc damy jakieś szafki, które będą robiły jako pawlacze.
Dorobiłam haczyki,
To jest wszystko do wymiany, bo to ledwo zipie.
wychodziła taniej, bo skrzynka mi wychodziła
Eee, gdzie pójdzie lodówka? Lodówka pójdzie do tego schowka.
więc tak
Mniejsza będzie, ale będzie więcej przestrzeni tutaj na kuchenkę. Eee, bo pani Małgosia na razie gotuje tu. W takim małym piekarniku, w takich urządzonkach.
No na pewno.
Mm, tu jest toster, tu jest czajnik i tak wygląda gotowanie w tej rodzinie, tak? To jest słabe. Łazieneczka maleńka, oj, oj. No, no i w tym rogu zamiast wanny mm, stawimy prysznic. Ten grzejnik nam przeszkadza, więc go przesuniemy tutaj w prawą stronę. Ech. No, ta toaleta jest w stanie opłakanym. Jest to bardzo stary sprzęt, więc wymienimy na nowy kompakt. Będzie trochę więcej przestrzeni w łazience. Jakieś półeczki wstawimy. Na pewno ta glazura też zostanie zasłonięta nową. Jest to późny gierek, co tak myślimy. Ta stara posadzka jest śliska, więc wy-, wymienimy na posadzkę taką antypoślizgową.
No i Ola przyszła. To po pierwsze. A po, po drugie można
No i tak, tutaj jeszcze te drzwi usuniemy, bo są niepotrzebne, zajmują miejsce, więc powiesimy tu jakąś fajną kurtynę w tych drzwiach.
stawiali rzeczy na, na klatkę, więc ja mogę, to się da wystawić na klatkę.
No i zaczynamy. Jesteśmy po remoncie u pani Małgosi. To jest pani Małgosia. Tutaj wstawiliśmy lodówkę w tą wnękę. Pani Małgosia sama ją zorganizowała. No i tada! Pani Małgosia ma kuchnię malutką, ale okej, szafki są bardzo pojemne, wysokie.
I jest łazienka, inaczej wygląda łazienka. Jest nowa kabina prysznicowa, nowe płytki są. Proszę. E, kompakt też jest W C nowy, tak?
Oczywiście.
Okej. I są drzwi. Drzwi są zsuwane. Jak to pokazać, żeby to było wszystko widać? Czyli mamy suwane drzwi. Oj. Więc dziewczyny mogą czuć się swobodnie. No, zniknęły tutaj z e, suszarki te wszystkie kuchenne rzeczy, akcesoria, no bo tutaj już pani Małgosia normalnie może gotować.
Był już pierwszy obiad.
Był pierwszy obiad.
Był pierwszy obiad.
<laughs> Chciałaby pani coś powiedzieć? O, pan Marek, ucieka pan.
Chciałam powiedzieć, że, że bardzo dziękuję.
Hello, dzień dobry.
To jest nasz bohater.
Jak nie?
Na trzecie piętro pan Marek wtaszczył
Tak,
To jest moja praca.
wszystkie materiały.
biegał codziennie, tak. Pracował. Jestem bardzo zadowolona. Spełnił dużo moich marzeń, nawet więcej niż, niż było przewidziane. Jak prosiłam, miałam drobne prośby, zostało wszystko wykonane. A, a jak widać, od razu lepiej wyglądam, lepiej się czuję, jak kobieta ma się <laughs> gdzie wykąpać i najważniejsze, gdzie ugotować, był już pierwszy obiad.
Fajnie.
E, nawet taki, że obydwa palniki zostały wykorzystane, świetnie działa. Jestem bardzo zadowolona, tak, tak, ale
Indukcja, tak? Fajnie. No to super.
i czekam tylko na powrót dziewczynek, które będą szczęśliwe, które najbardziej marzyły o drzwiach, bo o drzwiach jeszcze nie wiedzą, bo pan Marek udawał, że ich nie będzie, więc będzie niespodzianka. Pogodziły się, że będą miały ładną łazienkę i kuchnię bez drzwi i zobaczymy, co będzie, jak wrócą.
Zobaczymy, może znajdzie się jakiś sponsor, który jeszcze coś wniesie w to mieszkanko, prawda, malutkie. To dziękuję ślicznie.
Dziękuję.